Witam serdecznie, moim gościem Dariusz Witek, Gadżet Team.
Dobry wieczór.
Da, Darek, pierwsze pytanie pozasportowe. O jakich kratach dzisiaj była mowa?
Yy, nie wiem, szczerze powiedziawszy, Łukasz, yy, kolega z Green Power, coś tam napomsknął, ale to bardziej tak żartobliwie. Zawsze słucha, słucha mnie tutaj, zawsze się możemy razem yy, napić piwa, także nie ma problemu.
Ej, kurczę, że przyjechałem samochodem dzisiaj. No nic, no nic, trudno się mówi. Darek, no pokazaliście ci klasę mistrza. Klasę mistrza e, moglibyście, jak to niektórzy powiedzieli, naprawdę dzisiaj słyszałem, że po koleżeńsku odpuścicie Green Powersom, ale jednak klasa mistrza pokazała, że koledzy kolegami, ale wygrywać chcecie dalej do końca ligi.
Czy bardzo szanujemy drużynę Green Powers, bardzo im kibicujemy, z tego względu, że Łukasz i Rafał zaczynali przygodę w swoich ligach z nami, w naszej drużynie. Yy, ale jeżeli chodzi o odpuszczanie, to nie mogło być tutaj mowy. Bardzo lubimy i szanujemy chłopaków, tak to podkreślam po raz kolejny. Ale yy, wszystkie drużyny, dzięki wszystkim drużynom, chciałbym tutaj, skorzystając z tego, że mam chwilę do mikrofonu, podziękować wszystkim drużynom, z którymi rywalizowaliśmy przez ten sezon, bo gdyby nie te drużyny, ich fantastyczna postawa, my byśmy nie wznieśli się na wyżyny swoich możliwości i nie pokazali tej klasy i nie zajęli pierwszego miejsca.
Gadżet w tym sezonie jest fenomenalnym zespołem, naprawdę zgranym, z, z team spiritem. Nie można wam tutaj nic, nic tutaj zarzucić i tak naprawdę, jeżeli takie, takie, taką formę, taką przyjacielską też formę gry utrzymacie, to jestem pewny, że jeżeli wam zdrowie pozwoli, to w Ekstraklasie sprawicie sporo niespodzianek.
Mamy nadzieję przede wszystkim, że zdrowie dopisze, a jeżeli chodzi o ten team spirit, to Krzyśka w tym głowa, żeby wszyscy zostali z tej ekipy, którą udało się nam zbudować przez ten sezon, bo tak jak pokazują wyniki, wszystko się fajnie układa.
Mówisz o Krzyśku Gryblu, oczywiście na jego ręce też trzeba podwójne gratulacje składać, bo on to tworzy. Ale dzisiaj też miły, miły akcent wraca Krzysztof, Krzysztof Jasiurkowski, który no, tworzy sobie też taką wyjątkową postać mojej ligi. Ja też się cieszę, że takie osoby tutaj są. No i już rzucił dwie brameczki, także jak mu szczęście to piszę, trzy nawet, przepraszam, nie, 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 nie obejrzyłem ostatniej, ale już uciłał trzy brameczki, także widać, że kontuzje mu nie straszne.
Trzy, trzy.
Fajnie, że wraca zdrowia. No i już potrafi strzelać od razu po powrocie.
Krzysiu jest niewątpliwie naszym najlepszym zawodnikiem. Cieszymy się, że jest z nami, że wyzdrowiał, że może tutaj z nami grać. Bardzo mu kibicujemy w tych indywidualnych statystykach i ile nam tylko zdrowie i siły pozwolą i umiejętności, będziemy mu pomagać w tym, żeby został najlepszym zawodnikiem, bo na to zasłużył.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję serdecznie.